Obciążanie jednostek samorządu terytorialnego dodatkowymi zadaniami, za którymi nie idą środki finansowe. To największy problem i najczęściej powtarzany przez samorządowców. W tym tygodniu Krosno Odrzańskie było gospodarzem konwentu Zrzeszenia Prezydentów, Burmistrzów i Wójtów Województwa Lubuskiego. Na spotkaniu przedstawiciele samorządów dyskutowali o problemach i starali się znaleźć dla nich rozwiązania. Mówiono również o zamieszaniu, jakie powstało przy wprowadzaniu nowej ustawy śmieciowej.
Aktualna sprawa, która zresztą dzisiaj też jest poruszana, śmieciowa. Dzisiaj naprawdę społeczeństwo jest zdezorientowane. My w ramach swojej funkcjonowania samorządu staramy się informować, ale takie spotkania, spójne spotkania i wypracowanie określonych stanowisk pozwalają wszystkim innym, który, którzy się borykają, no, rozwiązywać kwestie, które już zostały rozwiązane. Także bardzo dobrze, że takie spotkania są, bo niektórzy niezorientowani w sprawach, gdzie są w innych gminach sprawy pozałatwiane, mogą się dowiedzieć, że tutaj właśnie nie trzeba wyważać otwartych drzwi, tylko podjąć takie, a nie inne stanowisko.
Te wypracowane stanowiska Zrzeszenie kieruje do władz państwowych. Niestety nie zawsze pomysły samorządowców są wysłuchane.
Chcemy pokazać, że musi się władza ustawodawcza, musi rząd liczyć się z zapisami ustawy, które narzucają na nas koszty. To łatwo zapisać, że gmina ma robić to i to, gmina ma takie i takie zaświadczenia wydawać, gmina ma to. Ale gmina to jest przecież związek mieszkańców. Jeżeli ustawa każe nam w jakiejś dziedzinie coś robić, to obciąża naszych mieszkańców tym kosztem. I my się z tym po prostu nie zgadzamy. Chcemy, żeby to było przejrzyste i zgodne z konstytucją, która mówi, że jeżeli władza ustawodawcza narzuca na gminy jakieś zadania, to musi pokazać pieniądze albo dać pieniądze na ich realizację.
Aby zwiększyć skuteczność swoich działań, Zrzeszenie wynajęło kancelarię prawną, która ma pomagać przy formułowaniu wniosków, na przykład w sprawie podatku V A T, którego samorządy nie są płatnikiem.
Z początku lat dziewięćdziesiątych, jak nie było V A T-u, to mieliśmy te dwadzieścia dwa procent w kieszeni. Dzisiaj w tym samym budżecie do każdej faktury, do każdej inwestycji, do każdego rachunku, z wyjątkiem wynagrodzeń, musimy doliczyć dwadzieścia trzy procent V A T-u, którego nie możemy odzyskać. To znaczy, że jeżeli budujemy kilometr sieci kanalizacyjnej, gazowej, telefony, szkoły, drogi, czyli również infrastrukturę publiczną, odprowadzamy V A T. To gdybyśmy mogli go sobie odliczać jak większość podmiotów w Polsce, to te dwadzieścia kilka procent by do nas wróciło.
Z tymi wszystkimi sprawami Zrzeszenie zwraca się do parlamentarzystów, licząc, że zostaną wysłuchani.
Musimy próbować. Takie stanowiska może gdzieś jednak pomogą wypracować lepsze rozwiązania. Przekazujemy je na przykład naszym parlamentarzystom, którzy niestety na naszych spotkaniach się nie pojawiają tutaj u nas, mimo tego, że zapraszamy ich, nawet, nawet teraz to zrezygnowaliśmy z zaproszeń, bo praktycznie nigdy na nasze zaproszenia nie odpowiadali. W związku z czym czasami to jest walenie głową w mur w imieniu y, samorządów, a to wyraźnie chciałem podkreślić.
Samorząd to mieszkańcy, więc my jesteśmy przedstawicielami mieszkańców wybrani w demokratycznych wyborach po to, żeby walczyć o interesy mieszkańców.
Zdaniem prezydenta Nowej Soli nie docenia się wagi i rangi działalności samorządu w Polsce.
My rozwiązujemy takie problemy, z którymi naprawdę rząd by sobie w życiu nie poradził.
To może samorządowcy powinni kandydować w najbliższej turze?
Wie pan, nie wiem, czy powinni kandydować, ale na pewno słusznym kierunkiem jest to, o czym się kiedyś mówiło, że Sejm powinno się przekształcić w Izbę Samorządową, prawda? Senat, przepraszam, bo Senat dzisiaj, no zawsze partie mówią zlikwidować Senat, tylko pod jednym warunkiem, że jak dojdą do władzy, tak, to już nie mówią o likwidacji Senatu, prawda? Te partie, które są rządzące. Zawsze jak są w opozycji, to mówią o likwidacji Senatu.
Samorządowcy mają jednak wiele ciekawych rozwiązań problemów związanych z funkcjonowaniem państwa.
Mam czasami wrażenie, iż u nas nastąpiła taka biegunka legislacyjna. Wydaje mi się, że stosowanie angielskiej zasady, że jeśli wprowadzamy regulację w danym obszarze, wycofujemy poprzednią ustawę, bądź jeśli wprowadzamy, u nas wprowadza się co chwilę nowelizację ustawy. To powoduje, że już potem nikt nie wie tak naprawdę, jaka była intencja dokumentu źródłowego. Wydaje mi się, że ta zasada, nie wiem, tworzenia nowej ustawy i wycofywania starej byłaby taką, powinna być taką złotą, obowiązującą zasadą.
Uczestnicy konwentu mieli również możliwość porozmawiać o perspektywie unijnej dla naszego województwa na kolejne lata.
Jeden, dwa chcemy połączyć. Badania, rozwój i sieci teleinformatyczne. Mikro, małe, średnie firmy zostawić całkowicie, bo w ogóle jest olbrzymi nacisk na finansowanie mikro, małych, średnich przedsiębiorstw, na gospodarkę, także tutaj Unia nie odstąpi. No i słusznie, bo tam się tworzy miejsca pracy. osiemdziesiąt pięć procent to jest olbrzymi sukces negocjacyjny rządu polskiego, bo było to zagrożone. Także dofinansowanie osiemdziesiąt pięć procent, a V A T kwalifikowalny.
Sformułowane na spotkaniu wnioski nasi samorządowcy również przedstawią parlamentarzystom.